Radość i pokój w Duchu Świętym, witam Was w kolejnym Espresso to Fly. Z każdym dniem zbliżamy się do tej wielkiej uroczystości, na którą już tak długo czekamy, do zesłania Ducha Świętego. Mam nadzieję, że odmawiacie nowennę codziennie, tą koronkę do Ducha Świętego, o której mówiłem na ostatnim odcinku. Jak nie, to jest jeszcze szansa, żeby ją podjąć i zacząć się modlić i prosić o Ducha Świętego dla każdego z nas. Ja tak myślę, jak patrząc na to, co się działo w wieczerniku w dzień Pięćdziesiątnicy, co się zmieniło w apostołach? Oni byli zamknięci w sobie, oni się bali, oni nie chcieli się otworzyć na innych ludzi, na inne kultury. Ale kiedy zstąpił Duch Święty, nagle te relacje zaczęły się otwierać. Oni wychodzili do ludzi, zaczęli mówić ich językiem. Nie bali się iść tam, nawet gdzie ich nie oczekiwano, nie? Gdzie ich nawet nie chcieli. Nie? Oni przekraczali wszelkie bariery. Czyli Duch Święty nam pomaga przełamać te trudne relacje. Pomyśl teraz sobie, czy masz ty jakąś trudną relację w domu? Z rodzicami, z mężem, z żoną, z dziećmi, z szefem, z współpracownikami, z kolegami ze studiów, z pracy w szkole. Poproś Ducha Świętego, żeby On zstąpił i żeby On te wszystkie trudne relacje złagodził, żeby On te relacje uzdrowił, żebyś na nowo mógł wyjść do tej osoby, przebaczyć, może dał tej osobie jakiś dobry uśmiech, jakieś słowo. I zobaczysz, nagle wszystko staje się możliwe. Te najtrudniejsze rzeczy, które byś myślał, że są już nie do naprawienia, nagle stają się właśnie możliwe do naprawienia. Dzisiaj wyjątkowo zrobię coś takiego, że jest taka mała zagadka. Takie pytanie, taki quiz. Kto odpowie na to pytanie dobrze, będzie takie losowanie i będzie nagroda. Tak myślę, żeby wydrukować taką fajną koszulkę. Na pewno z tym logiem tutaj, Hutę Ducha Świętego, może też z tym, zobaczymy. Ale no musimy to dopasować do tej osoby, która to wygra. Zachęcam Was do tego quizu. Pytanie jest takie, uwaga, o której godzinie było zesłanie Ducha Świętego? Jest taka mała wzmianka w Piśmie Świętym. Nie jest to wprost napisane, ale jednak można się doczytać, o której godzinie. Czy to po południu, czy o 3:00 w nocy, czy o północy, czy wieczorem gdzieś tam. Zobaczcie, poszukajcie w Piśmie Świętym, napiszcie to w komentarzach i potem będzie losowanie i w tych kolejnych odcinkach powiem, kto wygrał, albo będzie jakieś losowanie ogólnie na żywo przed kamerą. A jak wam powiedziałem, Duch Święty jest tym, który łączy różne pokolenia, Różne osoby, charaktery. Ja dzisiaj jestem na Śląsku, gdzie spotkała się jedna część mojej rodziny, czyli kuzynostwo mojej mamy ze strony dziadka, czyli 1/4 mojej rodziny, można powiedzieć, ale taka mocna 1/4 rodziny, która jest, no, na którą można zawsze liczyć. Ona jest i do tańca, i do różańca, i po prostu zakochana też i w Panu Bogu, i w sobie. Oni zawsze mogą na siebie też liczyć, ja też na nich. I jestem dzisiaj na Śląsku, na kilka dni przed zesłaniem Ducha Świętego. Mamy taki wspólny grill, taką zabawę, wspólne spotkanie. I na końcu sami zobaczcie, ile ich tutaj jest. I was wszystkich serdecznie pozdrawiamy.
Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Błogosławcie Pana, wszyscy aniołowie, błogosławcie Pana, wszyscy Jego ludzie, błogosławcie Pana, wszystkie Jego dzieła.